Hej, dzisiaj chciałabym Wam co nieco opowiedzieć, taka pogadanka na temat tego, co uważam, że jest w ogóle bez sensu do kupienia w Sephorze. Z takich według mnie rzeczy. Pierwszą nowością będzie nowa paleta z Tarte. Jest to Tartelette in Bloom. Mamy małą Tartelette in Bloom Clay i dużą Tartelette. Ma 28 cieni. Jest tylko na razie na amerykańskiej Sephorze i będzie kosztowała 52 dolary. Ale no, jakby złożyć wszystkie palety Tarte, no, bo właśnie je sobie włączyłam. To jest taka mieszanka tego wszystkiego, co już było. Są troszeczkę chłodniejsze odcienie, są troszeczkę cieplejsze odcienie, są jakieś złota, są róże, fiolety, jakiś tam brąz. Jakby <laughs> serio? I jakby, jak będzie w Polsce, to pewnie będzie kosztowała dwie stówki. Możemy kupić lepszą, wydaje mi się, że jakościowo, bo jak dotykam te palety i w ogóle oglądam te recenzje tych palet, to jest takie, what the? Serio? Jakby można kupić, wydaje mi się, za o wiele taniej. Takie Kobo, taki Glam Shop, Affect i te błyski naprawdę będą ładne, a nie będzie tego tak, nie będzie to takie powtarzalne i tandetne i w ogóle ogólnie ta paleta wygląda, jakby ktoś stwierdził: kopiuj, wklej, the end. Kolejną paletą będzie, uwaga, Natasha Denona Glam Face Palette. Jakby rozumiem cały koncept. Mamy 5 cieni i dwa wkłady takie duże pod przykryciem do twarzy i jest to róż i rozświetlacz. I mamy wersję light i mamy wersję dark. Wszystko by było fajnie. Po pierwsze, nie kosztowało to 265 zł. Po drugie, ten kolor nawet light wydaje mi się, że nie jest light dla mnie. Dla mnie to by było mega ciemne. Jakby tylko te 5 odcieni są 3 maty, tylko w brązie i dwa błyszczące. Taki jasny, błyszczący, który jest właśnie w wewnętrznym kąciku i który ma być w zewnętrznym kąciku. Ogólnie to jest podpisane jako inner corner, no to wewnętrzny, transition, no to przejściowy, crease, czyli w załamaniu, outer corner, który jest błyszczący w zewnętrznym kąciku, smoke, który powinien być właśnie takim dopełnieniem, no i jest cream blush i star glow, jako ten kremowy róż i rozświetlacz. Jakby to dla mnie kompletnie nie ma sensu. Już mogli dać razem z bronzerem, żeby to było bardziej kompletne, to wtedy bym to zrozumiała. Ale róż i rozświetlacz, one nie są jasne. Jakby była jeszcze jedna paleta, taka light, ta light by była medium <laughs> Albo light medium i dark. Jakby nawet ta dark nie wydaje mi się aż taka ciemna. Wydaje mi się jasna i ten rozświetlacz wydaje mi się taki lekko szary. Bez tego bronzera czy jakiegoś konturowania. Dla mnie to tak jest takie niekompletne. Kolejną taką świąteczną nowością jest Sephora Collection i to jest Holiday Vibes, czyli te ich palety, wszystko i nic. Kosztuje 169 zł. W Douglasie też to jest. Jak chcecie, to możemy zrobić edycję Douglasową. Czego nie kupuję, czego nie kupię i nie polecam. Ja naprawdę rozumiem ten koncept, że macie dużo cieni, macie pędzelki, macie róże, coś tam jeszcze, jakieś rzeczy, ale nie lepiej zainwestować w coś mniejszego? 169 zł to jest taka jedna porządna paleta. Albo kilka palet, jakieś dwie szminki, nie wiem, z drogerii. Serio. Plus te wkłady to są takie zazwyczaj malutkie wkłady, co nie? Takie tyci tyci. Pokiego grzyba? Pokiego? Nie wiem, dla mnie to jest takie mocno zabawkowe. A na zabawkę nie chcę wydawać 170 zł. Moja ulubiona Huda Beauty. Huda, z której nic nie mam, ale się mogę wypowiedzieć. Ja rozumiem, że ta nowa kolekcja Rose Quartz jest trochę chłodniejsza, chociaż dalej idzie w róże, co Huda bardzo lubi, bo w prawie każdej jej palecie jest różowo. Jest marmurkowo, bo czemu nie? Te cienie marmurkowe to dla mnie też kompletna porażka, bo nigdy nie wiadomo, co z tego wyjdzie. To ogólnie wygląda ten cień jak i rozświetlacz, jak szalka Petriego. Musiałam to sobie wygooglać, bo ja pamiętam angielską nazwę. Szalka Petriego z tym takim grzybem jakimś, albo jak czasem pokazują laski na Instagramie, które obserwuję, albo wyskoczy mi coś nawet na TikToku, jakieś tam, że zarazki czy coś i na tej szalce pokazują się takie, to to wygląda dokładnie tak samo, jakby ktoś w wazelinie albo w jakimś dziwnym czymś zanurzył jakieś kuleczki i to się tak jak to, jeszcze ten cień nie wygląda aż tak źle, mi się wydaje. Ale ten rozświetlacz, gdzie czasem po prostu laski miały na jednej tylko stronie ten pigment, a na drugiej tą wazelinę. Jak to one tak mieszały, tak... Ogólnie niektóre mówiły, że to jest fajne, ale to się lepi. I niektórym nie rozwalało to makijażu, a niektórym to rozwalało po na przykład godzinie makijażu. <laughs> I tak hello. Dla mnie to w ogóle nie ma sensu, bo to jest takie mocno dorzucone taką zróbmy nowość i bum. Wrzucili jakąś nowość, która jest No i tak, to było moje 5 takich niepolecajek, takich antyholowych. Takie wyszły nowości, mimo tego, że ja bardzo lubię nowości, to tych kompletnie nie kminię. Kto co i jak myślał. No ale cóż, tak już bywa. No dobra, to tyle na dziś. Zapraszam Was do komentarzy, powiedzcie, co jest Waszym takim wielkim nope, antyholem i w ogóle, że powinni to wycofać, nie patrzymy na to, uciekamy od tego. A co byście może kupili? A może się ze mną z czymś nie zgadzacie, a może testowaliście ten rozświetlacz, dla Was to jest najlepszy rozświetlacz na świecie, albo coś Natashy Denony, I don't know. No i to tyle. Na razie. Pa!